Jak zacząć zarabiać na YouTubie w dwa tysiące dwudziestym roku? Moja strategia na ten rok i podsumowanie tego, co się działo u mnie na kanale przez ostatnie trzy miesiące. Cześć, ja mam na imię Mariusz, witam Ciebie serdecznie na moim kanale. W tym krótkim odcinku pokażę Tobie wszystkie najważniejsze statystyki na moim kanale, to co się działo przez ostatnie trzy miesiące. Także jeżeli interesuje Cię na temat, w jaki sposób rozwijać swój kanał, zapraszam Ciebie do obejrzenia tego odcinka. Zaczynamy. Jak możesz zobaczyć tutaj na mojej stronie głównej mam dwieście dwanaście subskrypcji. Przejdziemy teraz tutaj do zakładki YouTube Studio. I teraz już jesteśmy w statystykach mojego kanału. Po prawej stronie, jeśli klikniesz tutaj, jest, możesz zoba-, zaznaczyć przedział siedmiodniowy, dwadzieścia osiem dni, dziewięćdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt pięć. Ja na razie skupię się na dwudziestu ośmiu dniach. Jak możesz zauważyć, jeżeli chodzi o ogólny przegląd na moim kanale, liczba wyświetleń wzrosła siedemset dwadzieścia pięć wyświetleń w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu dni. Zwykła moja średnia to jest trzysta dziesięć do czterysta trzydzieści. I tutaj możesz zobaczyć wzrost, średni czas oglądania o do trzydzieści jeden godzin, szesnaście subskrypcji. Po prawej stronie też jest podsumowanie, jakby możesz zobaczyć w czasie rzeczywistym, czy ktoś akurat ogląda Twój kanał. Natomiast na samym dole, w głównym menu, jeżeli chodzi o statystyki kanału, możesz zobaczyć najpopularniejsze filmy przez ostatnie dwadzieścia osiem dni. I tutaj jest mój pierwszy film, który wrzuciłem czwartego stycznia, czyli jak zacząć zarabiać na YouTubie, moja strategia na rok dwa tysiące dwudziesty. Wyświetlenia, średni czas oglądania. Warto wyciągać wnioski z tych wszystkich informacji, które możesz znaleźć na swoim kanale, ponieważ YouTube pokazuje Tobie, które Twoje wideo miały bardzo duże zaangażowanie i po prostu zacząć kontynuować ten trend, który widzowie, na two-, widzowie oglądają. Ja mam taki pomysł na swój kanał, że ja dzielę się swoją wiedzą, dzie-, dzielę się swoim doświadczeniem, pokazuję, jak budować kanał, po prostu pokazując swój przykład. Ja robię to, co robię w taki i inny sposób i możesz po prostu śledzić to razem ze mną. Jesteśmy teraz w zakładce zasięg i tutaj już, jeżeli chodzi o ostatnie dwadzieścia osiem dni, całkiem, całkiem fajne informacje. Wyświetlenia miniatur to jest wzrost o pięćdziesiąt dziewięć procent, czyli osiem tysięcy miniatur zostały wyświetlonych. Współczynnik klikalności jest tutaj sześć przecinek sześć procent, też jest wzrost o dwadzieścia trzy procent. Wyświetlenia siedemset dwadzieścia pięć i unikalni widzowie czterysta trzydzieści dziewięć. I tutaj w tym graficznym przedstawieniu możesz zobaczyć, że te spadki, które są, Jeżeli chodzi o wyświetlenia, jakby nie schodzą niżej niż, no dwie, tutaj jest dwudziestego pierwszego marca był niżej niż dwieście, tu jest większy, tu też, także te spadki jakby są bardzo, bardzo też wzrastają. No i tutaj ten ostatni okres, początek kwietnia jest dosyć, dosyć bardzo ładny przyrost. Za co oczywiście z tego miejsca bardzo dziękuję. Tutaj możemy, możesz przejść, jeżeli chodzi o źródło wizyt. Wyszukiwanie w YouTube jest to pięćdziesiąt cztery procent, strony kanału szesnaście procent, playlisty siedem procent. Te wartości rosną i bardzo mnie to cieszy. Źródło wiz-, wizyt zewnętrznych, no nie da się ukryć, że króluje tutaj Facebook. Tutaj playlisty. Najpopularniejszą playlistą u mnie na kanale jest jak zarabiać na YouTubie oraz jak zarabiać w internecie. No to są jakby dwie najpopularniejsze playlisty. Źródło wizyt z wyszukiwarki YouTube. Tu możesz zobaczyć, które słowa kluczowe w Twoim wideo przyciągają jak najwięcej ilość osób. W zakładce zaangażowanie przez ostatnie dwadzieścia osiem dni jest wzrost czas oglądania w godzinach. Tutaj bardzo ważna informacja w godzinach, ponieważ żeby zarabiać na reklamach, trzeba mieć tysiąc subskrypcji i cztery tysiące godzin oglądania w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. To jest podstawowy warunek, aby zostać zaakceptowany przez YouTube do tego, aby otrzymywać pieniądze za wyświetlenia reklam w Twoich materiałach. I tutaj odbiorcy, w zakładce odbiorcy możesz zobaczyć, jak przez ostatnie dwadzieścia osiem dni wyglądało przyrost subskrypcji na Twoim kanale, czyli unikani widzowie jest to czterysta trzydzieści dziewięć, średnia wyświetleń na widza jest to jeden przecinek cztery i subskrypcja przez ostatnie dwadzieścia osiem dni wzrost o dwieście dwadzieścia procent. I tutaj oczywiście przedstawienie graficzne. W zakładce odbiorcy, jeżeli zjedziesz sobie tutaj na dół, bardzo ważna informacja. Masz tutaj statystyki widzów bez subskrypcji, czyli jaki procent widzów ogląda Twoje materiały bez subskrypcji i jaki procent ogląda Twoje materiały, jeżeli chodzi o Twoich subskrybentów. Jest to bardzo ważna informacja dla algorytmu YouTube'a, ponieważ jeżeli wrzucasz swoje filmy na jakąś grupę na Facebooku, a ja też to robię, jest bardzo dużo grup, możesz tam promować swoje materiały, nawiązywać relacje, komentować. Jest to bardzo ważna informacja dla, dla algorytmu YouTube'a, ponieważ daje on jasny sygnał, że trzydzieści cztery procent, akurat tutaj w moim przypadku trzydzieści cztery procent osób, które są moimi subskrybentami, ogląda moje materiały. Warto zaglądać do tych statystyk, warto się tym interesować, ponieważ jest to jawny sygnał na to, jakimi treściami, jakimi materiałami interesują się osoby, które przychodzą na Twój kanał. Trzeba się skupić na tym, co przyciąga uwagę Twoich widzów. Tworzyć takie treści, nowe, wracać do tego materiału, robić kontynuację. Teraz jeszcze kliknę w zakładkę o dziewięćdziesiąt dni, prawie dwa tysiące wyświetleń, sześćdziesiąt sześć godzin trzydzieści sześć subskrypcji przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni. W zakładce zasięg przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni tutaj jest spadek. Od sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku do grudnia miałem odpaloną reklamę na YouTubie, także ta reklama była dosyć popularna i stąd ten spadek, jeżeli chodzi o ostatnie dziewięćdziesiąt dni, ale cały czas współczynnik klikalności, zobacz, jest wzrost o prawie sto osiemdziesiąt sześć procent. Wyświetlenia, unikalni widzowie, też tutaj cały czas wzrost. Dzięki, że wytrwałeś do końca tego materiału. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeśli dał Tobie jakąkolwiek wartość, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!